Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Witam was ciepło w swojej wesołej zagrodzie. Mam dla was odpowiedzi na wasze ciekawe pytania. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego coś się dzieje, jak coś działa, albo po prostu chcielibyście dowiedzieć się czegoś nowego, Kogut Rubin jest właśnie dla was. Przysyłajcie mi swoje pytania, a ja z radością pomogę wam odkryć tajemnice świata. O pomoc poproście rodziców i wyślijcie do mnie mail. To zaczynamy! Uwaga, zaraz zobaczymy, jakie mam pytanie. Jest. Pięcioletnia Ula z Rzeszowa pyta, skąd wiadomo, ile drzewo ma lat? Na początku muszę wam powiedzieć, jak rosną drzewa. Każdego roku korzenie i gałęzie robią się coraz dłuższe. Pojawia się na nich coraz więcej liści oraz pień drzewa robi się coraz grubszy. To za sprawą przyrostu nowej warstwy, która znajduje się tuż pod korą drzewa. W tej zewnętrznej warstwie co roku rodzi się coraz więcej nowych komórek, a w środku drzewa komórki zaczynają obumierać. Taka warstwa tworzy się dookoła drzewa w postaci okręgu i robi się ono coraz grubsze. Tak się dzieje każdego roku. Jeden rok to kolejna warstwa. <laughs> Czy domyślacie się, skąd wiadomo, ile drzewo ma lat? Oczywiście można się tego dowiedzieć po ilości warstw, czyli tych okręgów w pniu drzewa. Po ścięciu drzewa można je wszystkie policzyć i dowiedzieć się, jaki jest jego wiek. Oczywiście nie wycina się drzew tylko w celu określenia liczby lat. Robi się to przy okazji wycinki drzew dla innych ważnych potrzeb. Na przykład, żeby zrobić z nich meble, belki do budowy czy papier. Te roczne warstwy w jednym drzewie mogą mieć różne grubości. Jeśli w danym roku było sucho, to drzewo wolniej rosło i ten okrąg jest mniejszy. Jeśli natomiast było wilgotno i ciepło, to przyrost był bardziej okazały.
Czy wy macie swoje ulubione drzewo? Moim jest brzoza. Ma takie drobne listki i białą korę. <laughs> To do zobaczenia! Pa, pa! Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem.